Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do krótkiego rozważania na temat Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 10. Przeżywamy dzisiaj święto świętych apostołów Słowian, dwóch braci greckich pochodzących z Tesaloniki, czyli święto świętego Cyryla i świętego Metodego. Dwóch braci, których posłał cesarz Michał III na prośbę ówczesnego księcia Królestwa Wielkomorawskiego w IX wieku po Chrystusie, Świętopełka. Dwaj bracia wsławili się tym, że znając dobrze język słowiański, przybywszy na Morawy, rozpoczynają swoją pracę ewangelizacyjną od tego, iż tworzą alfabet zwany głagolicą. Na ten alfabet tłumaczą księgi liturgiczne oraz również Pismo Święte. W ten sposób, głosząc Ewangelię, dają podstawę kulturze piśmienniczej Słowian, która do tej pory nie istniała. Pomimo tego, że święty Cyryl i Metody oczywiście umarli, pozostawiając swój dorobek wielu lat pracy na Morawach, pomimo tego, że w tamtym regionie na Czechach i na Morawach ten głagolica przestała być używana, to jednak później przewędrowała ona na tereny dzisiejszej Bułgarii i tam dała początek całej wielkiej kulturze Słowian wschodnich, oczywiście w kontekście głoszenia Ewangelii, w kontekście Kościoła bizantyjskiego. Wspominając więc tych dwóch wielkich braci, którzy są patronami również Europy z woli świętego Jana Pawła II, pamiętamy o tym, że Ewangelia głoszona wszelkiemu światu i w każdej rzeczywistości jest kulturotwórcza, tworzy rzeczywistość świętą, świętą w takim sensie, że kultura jest zbudowana na Ewangelii, na wartościach Ewangelii, na przekazie Ewangelii, na oczywiście, której sercem jest sam Jezus Chrystus. I musimy też pamiętać, że misja dwóch braci pochodzących z Tesalonik jest zakorzeniona w samej Ewangelii i w woli samego Pana Jezusa. To przecież Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, w Ewangelii Łukasza, rozdziale 10, Posyła przed sobą 72 uczniów, po dwóch do każdej miejscowości, wioski, do której miał później przybyć. Posyła ich przed sobą. Jest to więc misja apostolska z woli samego Chrystusa. Kościół Święty wysyła misjonarzy zakorzeniony w woli samego Jezusa Chrystusa po dzień dzisiejszy na cały świat. Również dzisiaj i Afrykę wysyła przecież księży misjonarzy. Azja wysyła również swoich księży misjonarzy. I możemy śmiało powiedzieć, że Ewangelia gdziekolwiek dociera, rodzi nie tylko obecność, żywą obecność Chrystusa w danej wspólnocie wiary, ale również jest siłą przemieniającą kulturę i tworzącą rzeczywistość, w której człowiek wierzący może żyć i oddychać, oddychać Bogiem. Dlatego wspominając dzisiaj tą wielką misję, którą Jezus Chrystus powierzył swoim uczniom i apostołom, głoszenia Królestwa Bożego i przenoszenia pokoju tym wszystkim, którzy ich przyjmują, prośmy, abyśmy my, każdy z nas, jesteśmy przecież osobami wierzącymi, żeby każdy z nas utożsamiał się z misją, którą Chrystus powierza swoim uczniom i całemu Kościołowi, czyli misją głoszenia Słowa Bożego. Gdziekolwiek jesteśmy, w jakimkolwiek środowisku, do którego Pan Bóg nas powołał, abyśmy tam byli i żyli, tam naszym wielkim zadaniem i wielkim przywilejem jest głoszenie słowem i życiem treści Ewangelii samego Jezusa Chrystusa, bo tylko w ten sposób każda wspólnota, począwszy od najmniejszej wspólnoty, poprzez większe całe społeczeństwa, buduje i rośnie, buduje się i rośnie, nie umiera, nie obumiera, lecz buduje i rośnie. W naszej współczesnej ojczyźnie tak bardzo, jak nigdy chyba w naszej historii, potrzebujemy tego świadectwa mocy Ewangelii i zarazem mocy głoszenia Słowa Bożego, które jest zawsze ożywcze i ożywiające. I przede wszystkim, tak jak mówi dzisiejsza Ewangelia, przynosi ze sobą dar pokoju. Bez Ewangelii ludzkie serce nigdy pokoju nie znajdzie. Módlmy się więc do dwóch braci Greków z pochodzenia, którzy przynoszą do chrześcijaństwa, do narodów słowiańskich Ewangelię głoszoną w rodzimym języku. Módlmy się do nich, ażeby pomagali nam dzisiaj głosić Słowo Boże odważnie i z głębokim zakorzenieniem wewnętrznym, duchowym w osobie Jezusa Chrystusa, który w każdym z nas mieszka i do każdego z nas przynosi swój wspaniały dar pokoju wewnętrznego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.